Ministerstwo Edukacji Narodowej wprowadza zaskakujące zmiany. Nie trzeba być nauczycielem, by pracować z dziećmi. Czyli M E N wprowadza projekt nowelizacji ustawy dotyczący prawa oświatowego. Zakłada on, że osoby pracujące w przedszkolach nie będą już dłużej musiały mieć formalnych kwalifikacji. Wówczas muszą zostać spełnione trzy warunki. Jeśli dyrektor nie może znaleźć nikogo na to stanowisko, a uzna, że osoba ubiegająca się o nie ma predyspozycję do pracy z dziećmi oraz otrzymają od niej zgodę kuratorium oświaty, wtedy można taką osobę zatrudnić bez przeszkolenia pedagogicznego. A raczej będzie można, bo projekt jeszcze nie został uchwalony. Jeśli chodzi o plusy tego pomysłu, no to na pewno pomoże to w zwalczaniu braków, jakie panują w kadrach. Natomiast osobiście widzę też zagrożenia, czy taka osoba będzie potrafiła przeprowadzić dzieci przez zajęcia wedle podstawy programowej. Coraz więcej przedszkoli jest integracyjnych i może się spotkać z różnymi niepełnosprawnościami bądź potrzebami dzieci, które może być jej trudno zaspokoić bez odpowiedniej wiedzy. Chętnie poznam Waszą opinię w tym temacie, więc dajcie mi znać w komentarzu i do zobaczenia do następnego.